Ja mam trochę zmoczoną, ale...
My.
No
No tak będzie lepiej. O. Zobacz, szkoda, że butelka nie pełna, to bym wziął razem.
No przesyp to, ale...
Nie, no wodę mam, no co?
No to wysyp na trawę. Wysyp je na trawę.
Spokojnie, chcę policzyć. Smyk.
0,4.
1000.
2 zera?
To coś za dużo.
Nie wiem, Włodek nie, tu nie napisałeś za dużo zer? 1, 2, 0 i 4.
Waga.
Dobra. Komplet.
1000 kilogram miałeś, tak?
No. Kilo 0,4.
Kilo 0.
No to masz napisane.
Dobra, następny kto tam jest.
To co, będziesz tak pisał? Tutaj podpisu już nie, tylko godzinę.
Jasne.
Jeszcze nie ma, no.
Jeszcze nie ma. Nie ma.
Co to teraz waży?
Kilogram i która godzina? 9:45.
Wszystko komplet.
10:25.
Ty jesteś junior? Jak to wygląda?
Ja w seniorach.
W seniorach, tak dobrze. 10:25?
Tak. Nie, 10:30 ja miałem. Tak czy 25?
25.
25, dobrze, to 25, przepraszam. Ile tam było?
Jasiu, piweczko.
Za każdą minutę jest 20 punktów, nie? Piwko brać, częstować się kiełbaską, chlebek tutaj też gdzieś jest. Panowie, rozejrzyj się dobrze.
Ile jest punktów?
W tej torbie chyba. A, tam wyjęty już jest. Musztarda, tacki, wszystko tam jest. Sama obsługa obowiązuje. Co 1000? Co najwięcej jest chyba ile jest kompletów?
Przed czasem.
A w normalnym czasie bez tego Kaczmarek ma najwięcej, bo miał szczupaka i 9 okoni, ale nie złożył, nie był to komplet, nie?
No. No.
A się pokiczkał, bo myślał, że o 20 cm, a miał komplet okoni.
A miał prędzej.
No to No przecież było czytane wszystko.
jego wina, ja mu mówię.
Nie słuchał uchem to, a brzuchem to.
Dobrze, czyli godzina, jedna godzina.
20 cm.
Macie kurwa tyle razy jeździł.
Włodek, weź sobie piwo.
Dwa razy.
Weź mu piwo. I tego, tam sobie kiełbaskę, tam sobie piwo. Tutaj jest. Teraz tak.
A czy ja mogę piwo wziąć?
Jedna minuta to 20 punktów, tak?
Tak.
1200 za godzinę masz.
1200 punktów.
Za godzinę.
Nie, oni łowili na tym, co tutaj do rzeki poprzednio.
Woreczek na śmiecie mamy? Oddaję.
Co?
Woreczek na śmiecie mamy?
No można ten, to później ja tam ten niebieski.
Daję karty. Dla zwycięzcy.
Przymusowe zjedzenie.
Przymusowe, nie ma dyskusji.
Ja go zapraszałem od razu, ale nie wiem.
Gdzie jest kolega? Panowie, nikt nie będzie patrzył, ostatnia została, chodźcie. Krzysiu, nieaktualny konkurs.
No to
Widzisz, nawet na ten mały punkt.
Panowie, no więc tak, dzisiejsze zawody zostały...
Walcz.
Nie, dyplomy mam tutaj. Wyjątkowo dopisała nam ryba i nie pamiętam naprawdę jeszcze takich zawodów, żeby takie wyniki osiągnąć. W każdym bądź razie dziesięcioro zawodników zdobyło komplety przed czasem. Podsumowując, najpierw zaczniemy od młodzieży.
Gdzie jest ten młody?
W kategorii
Gdzie jest młody?
Tam jest!
junior
A!
Jak to nie?
pierwsze miejsce zajął kolega Frączak Patryk.
No chodź tu!
Brawo!
Wynik 4740.
Schowaj się na czoło. Brawo! Na pewno nie wpadniesz do wody.
Gratuluję. Drugie miejsce kolega Maj Jakub, 1860 punktów. Dyplom. Trzecie miejsce kolega Stasiak Wiktor. Kolega Stasiak 780 punktów. Gratulacje. Czwarte miejsce, tylko już nagrody jakby pocieszenia, też talony. Talony są do realizowania w sklepie Jasnowskiego koło Tesco na górze. I teraz tak, czwarte miejsce wśród juniorów Frączak Damian 740. Prosimy. Piąte miejsce kolega Wojciechowski Damian 660 punktów. Niestety reszta kolegów już się nie załapała. Pierwsze miejsce kolega Grzybowski Krzysztof.
Ale nie, poczekajmy.
Brawo!
Zeszłoroczny.
To ja.
Aha, to.
Ja. Tak.
Puchar przechodni, jak widać podstawę dorobiłem, także może już nie doczekam, jak ostatni będzie zapełniał tą podstawę, nie? Moje nazwisko tutaj jest, także kolega w nagrodę dorobić sobie taką plakietkę i tutaj przykleić, czy tam przykręcić.
I pan tu dolepi wizytówkę.
Pierwsze miejsce, 120 zł talony u kolegi Michała i na stałe puchar, który w tym roku pierwszy raz został ufundowany przez Koło.
Dziękuję.
Także gratulacje.
Następne miejsce mafia.
I dyplom jeszcze proszę.
Dyplom.
O!
Ale pucharu jeszcze dyplom Krzysiu, co ty zrobisz?
Dwa puchary.
Pierwszy ojciec chrzestny pójdzie.
Drugie miejsce kolega Tupała Wiesław. Kolega Tupała Wiesław.
Jeszcze nie było.
5100 punktów. 5100. Gratulacje.
Pozdrawiamy Klub
Tak. Za drugie miejsce jest również puchar.
5000?
Na stałe i dyplomik, proszę, pamiątkowy.
A co ty z tymi pieniędzmi będziesz robił?
Chociaż nie zabraniamy w tym celu wykorzystywać.
Trzecie miejsce kolega Tupała Jacek. Kolega Tupała Jacek 4900 punktów. I również tutaj od tej strony to
Wstawaj, wstawaj.
Na czwartek kieliszek.
Ej, bo to jest nagrywane i cię w internecie zobaczę.
wytniemy najwyżej. Gratulacje jeszcze raz.
Jacek, przemów to!
Dyplom
Jacek, uśmiechnij się!
Przemów!
i nagroda.
Daj głos jakiś.
80 zł tutaj jest.
Dziękuję bardzo.
Czwarte miejsce. Tu już tylko mamy
Gotówkę.
tylko talony. Tupała Łukasz. 4440 punktów. Czwarte miejsce. Gratulacje. Piąte miejsce. Tarasiewicz Błażej. 1060 punktów.
Następny.
Stryknij mu tam potem.
Nie, przepraszam, 4360. Gratulacje.
I szóste miejsce.
Dalej, dalej.